Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku postaram się Państwu opowiedzieć o motorowerze Derbi GPR 50. Pokażę Wam wszystkie cechy tego motoroweru, jak jest zbudowany, jakie są jego wady, zalety i dlaczego akurat padł wybór na tego typu motorower. Prezentowany model jest z 2012 roku. Jest wyposażony w silnik dwusuwowy o 50 cm pojemności sześciennych. Co najważniejsze, tego typu silnik jest chłodzony cieczą. Dodatkowo skrzynia biegów jest wyposażona w 6 biegów, które tak na dobrą sprawę dają nam bardzo duże możliwości odnośnie prędkości, speedu maksymalnego, o czym będziemy dalej rozmawiali. Motorower został wyposażony w tarcze hamulcowe przód i tył, bardzo szerokie opony, które mają niewątpliwie wpływ na bezpieczeństwo, ale co najważniejsze, prowokuje motory o większej pojemności swoim wyglądem. W modelach powyżej 2010 roku doszło do pewnych zmian konstrukcyjnych, ale to bardzo ważnych zmian konstrukcyjnych. Układ wydechowy został przeniesiony spod zadupka, jest aktualnie z boku. Dodatkowo tylny wahacz uległ całkowitej zmianie, sposób resorowania tak samo i co najważniejsze układ hamulcowy. Mamy większe tarcze, większe klocki i mocowanie zacisku znalazło się już tym razem na górze, a nie na dole. Derbi został wyposażony w nowy, zintegrowany elektroniczny licznik, za pomocą którego możemy śledzić na bieżąco prędkość maksymalną, obroty silnika, godzinę, naładowanie akumulatora, stoper, ilość kilometrów całkowitą przejechaną przez pojazd. Mamy ilość kilometrów dla pierwszego użytkownika i ilość kilometrów dla drugiego użytkownika. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę, za poświęcony czas. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli się podobało, daj lajka. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy, z pewnością na nie odpowiem. I obiecuję w najbliższym czasie kolejne filmiki z serii Derbi GRP. Pozdrawiam, trzymajcie się.